Kochani, dzisiaj jest Światowy Dzień Turystyki. To jest nasze wspólne święto i turystów, jak i również pracowników branży turystycznej, którzy na co dzień dokładają wszelkich sił i starań, aby goście wyjeżdżali od nich zadowoleni. Z tego tytułu chciałbym życzyć wszystkim udziałowcom tego rynku turystycznego samych szczęśliwych i wspaniałych podróży. Pracownikom zadowolonych gości, a gościom wspaniałych miejsc, które odwiedzają. Bardzo serdecznie Wam tego życzę.
Świat pełen jest niesamowitych miejsc do odkrywania, takich jak na przykład Orientarium w Łodzi. Na tych wszystkich ciekawych Azji Południowo-Wschodniej czekają tutaj żywe i pluszowe słonie indyjskie,
rekiny czarnopłetwe,
krokodyle gawialowe,
orangutany sumatrzańskie
i wiele innych gatunków fauny i flory z tego niezwykłego zakątka świata.
Zwiedzajcie miejsca dalekie i bliskie!
Łódź jest pełna niesamowitych miejsc do odkrywania.
Cieszymy się, że możemy wspólnie je poznawać.
Dzięki temu tworzymy razem piękne wspomnienia.
Za to serdecznie dziękujemy i zapraszamy do Łodzi.
Do zobaczenia!
Łódź ma wiele do zaoferowania dla dużych i małych turystów.
W dniu Waszego święta chciałbym Wam życzyć pierwszych miejsc w wyszukiwarkach internetowych i milionowych zasięgów w mediach społecznościowych, pozytywnych ocen w internecie i zadowolonych, powracających gości w realnym świecie.
Życzymy Wam niekończących się pomysłów na rozwój branży oraz inspirujących podróży.
Zarówno w sferze zawodowej, jak i osobistej.
Z okazji tego fantastycznego święta ja chciałabym życzyć Łodzi i całej naszej branży, aby nasze miasto nadal zachwycało, przyciągało do siebie jak najwięcej, oczywiście turystów, ale o tym wszyscy mówią. Ja natomiast chciałabym, żeby przyciągnęło jeszcze więcej zainteresowanych dziennikarzy, mediów, nie tylko z Polski, ale również z całego świata, bo Łódź zdecydowanie ma czym zachwycić i tego nam wszystkim życzę, żeby było o nas głośno.
A dla branży MICE pełnych kin, teatrów i sal konferencyjnych.
I faktur zapłaconych na czas.
Turystyka to przyjemność, relaks, plaża, góry, zima, narty, czyli wszystko to, co kojarzy nam się z relaksem, z odpoczynkiem, z przyjemnością. Ale mało kto zdaje sobie z tego sprawę, że stoją za tym setki tysięcy ludzi, którzy o to dbają. A ponieważ dzisiaj jest święto turystyki, międzynarodowe święto, to wszystkim tym, którzy stoją za tym, składamy najserdeczniejsze życzenia, żeby klienci byli bezproblemowi, usatysfakcjonowani i wracali do wszystkich tych miejsc, które wzbudziły w nich podziw, zadowolenie i ogromną przyjemność.